Nie będzie słychać cokolwiek, jak tam trochę słychać mnie? Powiem tak, e, nie należy się na, nastawiać na coś totalnie efektownego. Z prostej przyczyny. Żadna walka, żadna wojna to, to nie jest coś efektownego, to jest dramat, ból i śmierć generalnie. Każdy z nas ma na sobie różne rodzaje zbroi, ale de facto walczymy pieszo, czyli na tak zwanej udeptanej, a, a reprezentujemy rycerstwo konne. Czyli w tej zbroi praktycznie rycerz funkcjonował na koniu. Koń go nosił, siedział, jak to mówią, w ławach, w dużym oparciu, walczył najpierw kopią, kopię tracił, walczył mieczem, koncerzem, buzdyganem, toporem, został zwalony na, na ziemię, to też się musiał ruszyć. Średnio zbroja historyczna, starsi pewnie pamiętają, jak czasami w Grunwaldzie byli, opowieści o mieczach dwudziestokilowych i tak dalej. Między bajki, proszę Państwa, między bajki. Eee, nie było takich herosów i, i nie ma, którzy potrafią dwudziestokilowym mieczem bujać, bo po prostu nie ma szans, nie ma tej motoryki. Średnio zbroja rycerza ważyła ciężko zbrojnego czterdzieści parę kilo. Moja, moja wszystko razem na, na mnie czterdzieści osiem kilo. Tylko trzeba pamiętać, że to, to generalnie koń, koń to nosi. Ciężkie konie, pogrubiane. Mój przeciwnik ma na sobie nie pancerz stalowy jak ja, tylko tak zwane płaty. Uboższą wersję. Pod płatami to oczywiście jest blacha nitowana, która, która daje, że tak powiem, lepszy, lepszy skręt, no ale, ale w zwarciu, powiedzmy sobie, z kopią, no marne szanse. Generalnie przy dzisiejszych walkach e, odtwórstwa historycznego robi się wszystkie ciosy oprócz tak zwanego sztychu. A sztych, czyli tak zwane pchnięcia, wszystkie kłute, to były podstawowe, podstawowa technika, którą wtedy stosowano, bo, no bo trzeba było jakoś tego przeciwnika, jak to mówią, wyeliminować.
Każde cięcia są, chronią blachę, więc trzeba totalnej siły, żeby połamać przeciwnika, a już później się do niego dobrać. Nie mamy przy sobie akurat tak zwanego misericordii. To jest tak zwany, najprościej obrazując, krótki sztylet. Generalnie to nawet nie był sztylet, to był szpikulec. To była kombinacja do zarżnięcia, po prostu do zarżnięcia. Aczkolwiek te zarżnięcia nie, nie, nie były oczywiście takie częste, proszę Państwa, jakby tak się rycerze wyrzynali, no to, to byłby dramat. To, to rycerstwo to też był biznes swego rodzaju. Więc się brało przeciwnika do niewoli, no trzeba za niego zapłacić, rodzina becaluje. Zabiera mu się konia, zabiera mu się zbroje, które kosztują, a reszta rodzina wykupuje klienta. Zarzynanie było ostatecznością. Ale żeby nie przeciągać, to po prostu taki pa, pa, parę, parę, że tak powiem, elementów tej walki pokażemy. Jeszcze powiem tak. Twardzi to są zawodnicy, którzy wytrzymują powyżej pięciu minut w takiej walce. Naprawdę.
Gazeta Wyborcza twego Celera wykorzystała. Widziałeś? Mm. Widziałeś? Gazeta Wyborcza twego Celera wykorzystała. Tak? No na w internecie zmieściła.
Wzięło nam sprzęt, buzdygan i topór.
Buzdygan i topór. Już bieg.
Proszę Państwa, jest możliwość wziąć do łapki, że tak powiem, spróbować pomachać na sucho. Wtedy dopiero ma się świadomość, o czym ja mówię. Proszę bardzo. Można pytać. O, o to.
Proszę Państwa, to wszystko jest wytępione, bo chodzi o bezpieczeństwo. Ale siła uderzeń jest taka, że czasami palce się łamią, po prostu ręce się łamią i tak dalej.
Zapraszamy powoli do namiotu. Jeszcze czeka nas część edukacyjna, krótka.
Tak.
Tylko broni słońce, to było opuszczenie z pochodniami, opuszczenie ponad Grunwaldu i pochodnikami P P Z K. Zostaje przy namiocie telewizyjnym.